Kolejny dzień i widzimy, tu mamy tą ścianę, którą żeśmy wczoraj robili na raz. Tak to wygląda. Już w miarę okej. Także teraz kolejnym etapem, tu mamy gdzieniegdzie, tak jak mówiłem, te zadziorki, miejsca wypukłe. Nie robimy jakiegoś teatru, bierzemy sobie piórko i lekko przejeżdżamy, lekko przejeżdżamy i to, co będzie wypukłe, na pewno nam teraz odejdzie. No i przystępujemy do drugiego razu. Zasada jest dokładnie taka sama. Taką samą bym polecał. Czyli robimy sobie tutaj, zaczynamy od tej strony ściany i później z suchego miejsca w mokre. Pokażę Wam na kawałku. Ta ściana jest już na raz poszpachlowana, także będzie nam dużo łatwiej nanosić masę szpachlową po raz drugi. Czyli pokażę Wam na małym przykładzie. Nanosimy sobie spokojnie. Ja nie wiem, czy widać, dobre oświetlenie jest. Mam nadzieję, że jest. Bo tak różnie bywa. No i przypuśćmy, że to jest ten cały nasz pasek, od którego zaczęliśmy nosić masę szpachlową na ścianę. No i bierzemy sobie ponownie masę szpachlową. I jak mówiłem, z suchego miejsca nanosimy, gładzimy w mokre miejsce, żeby to się nam ładnie wszystko połą- połączyło. Jeżeli mamy jeszcze jakieś coś tam, to zawsze możemy to o, wyskrobać. Słychać takie te kamyczki jeszcze gdzieniegdzie. I teraz to miejsce możemy sobie też tutaj ładnie wyrównać. Drugi raz, jeżeli szpachlujemy drugi raz, jest to naprawdę dużo przyjemniejsza praca już i idzie bardzo, no i idzie dwa razy szybciej. Także spokojnie sobie nanosimy. Jeżeli mamy taki nadmiar, możemy delikatnie po tym przejechać jeszcze raz. I przesuwamy się, robimy to cały czas konsekwentnie.
Dalej. Z suchego w mokre. I cały czas tak samo. Widzicie? Pół ściany zrobione. Na drugi raz tak szybko idzie, więc spokojnie. Nie zrażajcie się. Im więcej tego zrobicie, tym dojdziecie do lepszej perfekcji, jaką konsystencję szpachlu uzyskać, bo to się robi indywidualnie zawsze pod siebie. Czy pierwszy raz zrobię trochę grubiej, czy pierwszy raz zrobię trochę cieniej. No to mówię, to są rzeczy indywidualne, to są rzeczy nabyte latami, powiedzmy, jeżeli chodzi o praktykę. No dobra, jeżeli byśmy tą ścianę już mieli zrobioną, przykładowo taka zrobiona jedna ściana jest tutaj. To jest ściana już szpachlowana na dwa razy. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. Tylko wiadomo, na kamerze to, to nie będzie tak super widoczne. Kolejnym etapem tej ściany będzie to, że ją wyszlifujemy. Czyli wyszlifujemy papierem ręcznie najprawdopodobniej rogi, góra, lewo, prawo, dół. Całą powierzchnię ściany wyszlifujemy maszyną i ok, ścianę mamy przygotowaną. Następnym etapem będzie gruntowanie tej ściany. Poczekamy, aż wyschnie. Następnym kolejnym etapem będzie malowanie na raz. Wtedy ewentualnie po pierwszym pomalunku będziemy sobie szukać, czy mamy jakieś ubytki gdzieniegdzie, bo mogą się trafić. Więc po pierwszym pomalowaniu, jeżeli będą ubytki, delikatnie je nadszpachlowujemy te ubytki. Poczekamy, aż wyschną. Delikatnie szlifujemy te ubytki. Gruntujemy je też szybciutko pędzelkiem i na raz sobie możemy je też również przemalować. Postawiamy wszystko do wyschnięcia, po czym malujemy całą ścianę na tak zwane gotowo. I możemy się cieszyć fajnymi, gładkimi ścianami. To tyle z naszej strony. Dziękuję, pozdrawiam. Zostawcie jakieś łapki, komentujcie. Zachęcam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, miłego dnia. Miłej zabawy ze szpachlowaniem.